Święty zapłać. Alleluja, alleluja, alleluja. Pan z wami. Słowa Świętej Ewangelii według świętego Jana. Того часу Ісус сказав своїм учням: Хто має мої заповіді та зберігає їх, той мене любить. А хто мене любить, того полюбить і мій Отець. І я любитиму його і явлю йому себе. Каже йому Юда, не Іскаріотський: Господи, і чому ж це так, що Ти маєш намір нам себе явити, а не світові? У відповідь Ісус сказав йому: Якщо хто любить мене, той буде зберігати моє слово, і мій Отець любитиме його, і ми прийдемо до нього і зробимо собі оселю в нього. Хто ж не любить мене, слів моїх не зберігає. І слово, яке ви чуєте, є не моє, але того, хто послав мене, Отця. Це говорив я вам, перебуваючи між вами. А Утішитель, Дух Святий, якого Отець пошле в моє ім'я, той вас навчить усього і пригадає вам усе, що я вам сказав. Oto słowo Pańskie.
Niech słowa Świętej Ewangelii zgładzą nam nasze grzechy. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Chrystus Pan zmartwychwstał. Umiłowani w Chrystusie, bracia i siostry, nasze drogie ministranci, organistka, kochani parafianie, siostry zakonne, umiłowani w Chrystusie, dzieci Boże. Jeżeli ktoś mnie kocha, ten będzie zachowywał moje słowo. Na pewno wiele razy już słyszeliśmy naukę i wyjaśnienie o tym, co znaczy zachowywać słowo Pana Boga. Zachować to przyjąć do swojego serca, bo nie ma innego miejsca w człowieku, aby tak schronić, jak w tabernakulum Boże Słowo, jak to można zrobić w ludzkim sercu. Ale nie można tego słowa zataić, nie można tego słowa schować tylko dla siebie. Jeżeli my kochamy Pana Boga, to będziemy tym Słowem Bożym dzielić się z innymi. I to jest bardzo proste wyjaśnienie. Tak jak rodzice, tato, mama kochają swoje dziecko, oni zawsze o nim mówią swoim krewnym, znajomym, przyjaciołom. Oni mówią o tym w domu, oni dzielą się tymi słowami, które dziecko mówi. Często powtarzają te słowa, a moje dziecko to powiedziało, a moje dziecko takie powiedziało. Mówią o tym z wielką radością, z miłością, bo to moje dziecko. I nawet jeżeli przykro coś powie to dziecko, jeżeli ono dorośnie i coś niedobrego mówi, to też nie obsądzając, ale z wielkim żalem rodzice mówią, a moje dziecko takie mnie powiedziało, to mnie tak boli, to mnie tak przerzyna moje serce. Mówią o swoich dzieciach i o tych słowach, które dzieci mówią tylko dlatego, że ich bardzo kochają. Jeżeli dzieci kochają swoich rodziców, to będą o nich mówić, będą do nich się zwracać, będą sobie przypominać ich, będą mówić, że mój tato tak mnie nauczył robić, a moja mama tak mi kazała robić.
Jeżeli my kochamy Pana Boga, to my będziemy o tym Panu Bogu mówić. I to nie trzeba wielkiej jakiejś filozofii czy wielkiej nauki, aby to zrozumieć. Jeżeli my rozmawiamy z ludźmi i ten człowiek, który nawet może być często w kościele, nic nie mówi o Panu Bogu, o Kościele, o modlitwie, to jest wielki znak zapytania, czym on żyje i kim on żyje, kto dla niego jest najważniejszy. Jeżeli mówi o swoim domu, o swoich pieniądzach, o swoich znajomych, to gdzie jest tam Pan Bóg? Dlaczego on nie mówi o Panu Bogu? I jeżeli spotkamy człowieka, który mówi o Panu Bogu, że mnie Pan Bóg dał zdrowie, że mnie Pan Bóg pomógł posadzić ogród, zebrać urodzaj, wykopać ziemniaki, podgarnąć pole, to my wtedy rozumiemy, że ten człowiek wszystko robi z Panem Bogiem. I nawet jeżeli jeszcze mówi, a ja dzisiaj przeczytałem taką modlitwę, a ja dzisiaj w Piśmie Świętym, w Biblii takie słowa wyczytałem i dzielę się tym, to my wiemy, że taki człowiek żyje Panem Bogiem. I dlatego Pan Jezus dzisiaj mówi, jeżeli ktoś może zachować moje słowo w swoim sercu, jeżeli tym słowem żyje, to On rzeczywiście mnie kocha i my z moim Ojcem przyjdziemy i sobie mieszkanie uczynimy w tym człowieku. Dlatego, że Pan Jezus wtedy jest pewny nas. Wtedy jest jakaś taka uwiereność, że my Pana Boga nie zawiedziemy, że my będziemy wierni Panu Bogu. I On śmiało przychodzi do naszego serca, do naszego życia, do naszego domu, rodziny, małżeństwa, parafii, kościoła. Przychodzi, bo czuje się pewny, że Jego stąd nie wygonią, że Jego będą pielęgnować, że Go przyjmą, będą Jego kochać, będą się dzielić tym Panem Bogiem. On przychodzi jak do swojego mieszkania. I może czasem tak się wydaje, że Pan Bóg bywa w naszym sercu jak taki przyjemny Pan Bóg, bo On jakby się naprasza do naszego życia. Tak może nieładnie powiemy, jakby gdzieś w ziaciach czy w niewistkach był u nas. To jednak bardzo ważne jest, aby tego Pana Boga zauważyć w swoim życiu.
Aby Jego zrobić kimś bliskim, swoim krewnym, swoją rodziną, zrobić najgłówniejszym w naszym życiu. Niech Pan Bóg będzie jak ojciec i matka w naszym sercu. To wtedy to Słowo Boże, ono rzeczywiście jest prawdziwe, ono zaczyna działać w naszym sercu i w naszym życiu. I potem nasze postępowania mówią o tym, że my żyjemy z Panem Bogiem. Jeżeli moje słowo, mówi Pan Jezus, nie przebywa w tych ludziach, oni nie słyszą tego słowa, oni nie mogą powiedzieć, że mnie kochają, bo nie żyją mną, bo nie dzielą się mną, bo ich Pan Bóg nie interesuje. Jeżeli my tak obejdziemy cały świat, jak mówi nieraz czytana Ewangelia Świętego Mateusza na samym końcu, jeżeli człowiek zdobędzie cały świat, a na duszy karę poniesie, to po cóż jemu to wszystko? Jeżeli my oglądniemy cały świat, to zobaczymy, że zawsze najważniejszy będzie Pan Bóg. Że ten świat bez Pana Boga nic nie jest warty. I nawet nasze osobiste życie jest pod wielką jakąś groźbą i tragedią, pod wielkim pytaniem, czy ono rzeczywiście, to życie nasze będzie jutro jeszcze istniało. Jeżeli by nie było Pana Boga, co by było z nami, gdzie byśmy się wzięli w ogóle i co my warta jesteśmy bez Pana Boga. I zawsze wrócimy do tej myśli, że Słowo Boże daje nam życie, że Pan Bóg jest rzeczywiście prawdziwy, żyjący, że On jest wieczny, że On zawsze był i zawsze będzie. Jeżeli daje nam Pan Jezus od swojego Ojca Ducha Świętego, to tylko dlatego, aby nam przypomniał o tym, że jest Pan Bóg. I tak dzisiaj Ewangelia kończy się takimi słowami, że poślę wam Pocieszyciela, który nauczy was wszystkiego, to wyjaśni wam wszystko i przypomni wam. Przypomni wam o Panu Bogu. Przypomni wam o tym, co ja powiedziałem. I to bardzo ważne jest, aby przypominać.
Przypominać sobie o modlitwie, przypominać sobie o mszy świętej, o spowiedzi, o komunii świętej. Przypominać, że jest niedziela, bo też takie przykazanie jest jako jedyne. Pamiętaj, abyś dzień święty święcił. Tylko przy tym jednym przykazaniu Pan Bóg mówi: pamiętaj. Jakże ważna jest pamięć w życiu ludzkim. Pamiętaj, kto Tobie zrobił dobre rzeczy. Pamiętaj, kto Ciebie kocha. Pamiętaj, przed kim jesteś dłużny wdzięcznością. Pamiętaj, że od Ciebie również ktoś oczekuje dobrego przykładu, dobrej pomocy, Twojego serca, Twojego czasu, Twojej obecności. Pamiętaj o tym, i to możemy powiedzieć każdy sam do siebie. Pamiętaj o tym, że jest Pan Bóg, który zawsze pokornie czeka na to, że my Jemu udzielimy swój czas, że my Jemu poświęcimy jakąś chwilę w naszym życiu. Bo tak naprawdę Pan Bóg każdego dnia przez 24 godziny na dobę daje nam życie i myśli o nas. To też warto chociaż kilka minut pomyśleć o Panu Bogu, żeby chociaż w jakimś małym procencie oddać naszą wdzięczność Panu Jezusowi za to, że On jest z nami, że nam błogosławi, że nas podtrzymuje, że odnawia nasze życie, że daje nam zdrowie, że daje nam i posyła dobrych ludzi. Jakże ważne jest pamiętać o tym. Pamiętać o dobroci Pana Boga. Pamiętać o tym, że jest niebo. Pamiętać o swoim zbawieniu. Pamiętać o tym, że trzeba będzie kiedyś Panu Bogu popatrzeć w oczy i powiedzieć mu całą prawdę. I niech ta prawda, daj Boże, będzie taka, abyśmy powiedzieli: Panie Boże, my Ciebie całe życie kochali na ziemi i kochamy teraz w tym momencie, kiedy przychodzimy do nieba. I prosimy Ciebie, abyś tą miłość naszą przyjął i swoją miłością w niebie nas obdarzył. Amen. Chrystus Pan zmartwychwstał.